<clears throat> Idzie to. Zaraz, o, widzę, coś idzie, zobaczymy. Jak tutaj idzie transfer. Co tutaj mamy zaraz na kanale GAT.
W euro wielu rabaty na letnie klimaty. Drugi produkt 22% taniej, a piąty nawet.
O, widzę reklamy jakieś. Zaraz na kanale GAT.
W euro wielu rabaty na letnie klimaty. Drugi produkt 22% taniej, a piąty.
Widzę reklamy. Macie testa, robimy streama, jak to będzie szło tutaj. W ilu FPS-ach pójdzie? Zaraz, total bytes. Bitrate 3000 idzie. Już mało trochę, zaraz zobaczymy, jak to gierka będzie szła. Beaver 6, witam wszystkich, słuchajcie. Testa robimy. Testuję nowe oprogramowanie do streamowania. Ale ile tu idzie ten klatek? Zaraz. 3000. Może ten bitrate źle ustawiony. Czekajcie sobie, zobaczymy, jak tutaj będzie szła ta gierka. Czy będzie cięło, czy nie. No teraz idzie zaraz 3800. Słuchajcie, testujemy streamowanie w 60 fps-ach w HD. Full HD. Ale nie wiem, zobaczymy, jak to będzie szło. Jakie tu mamy tę opcję. Aha, jest 720. Jest 1000. Zobaczymy, czy mi komp pociągnie. O, widzę 3 lajki. Zaraz tu czat muszę jeszcze ustawić na ekranie, ale najpierw może bitewkę walniemy. Zobaczcie. <clears throat> To jest XSplit program. Total byte. Zaraz, co tu pokazuje. Użycie komputera. Dobra. Taki testowy streaming, później zobaczę, jak to wygląda. Mi się wydaje, że to do streamowania gier lepszy program. Jakoś tak płynnie idzie. Ile jest bitów? O, prawie 7 mega przesyła. Dobra.
Zaraz, bo tutaj nie mogę jak frajer wyjeżdżać. Coś tu wykryłem. AMX-a. O, patrzcie, jak, ale ładnie, ale też mnie trafił. Ale mnie trafił hajekiem tylko za 22. No trochę tutaj przycina jednak, bo komp nie jest najmocniejszy na laptopie. Może tam jeszcze muszę ustawienia pozmieniać. Słuchajcie, <clears throat> zaraz zerknę na czat, słuchajcie. On tu ogląda. Czat to ustawimy w przerwie. Może da radę ustawić czat. Zaraz, jak tu na YouTubie widać. No mi się wydaje, że płynny obraz. Dobra, spojrzymy. Taka testowa bitewka jedna. Dobra. To tutaj wyjechał. O, jakieś SMS-y, zaraz wykryty. T34, 8, to jest MK. I tutaj mnie walnął. Gramy pudlem, czyli Polska Pantera, w sensie, że zdobyczna w Powstaniu Warszawskim. I tutaj dali <clears throat> Wargaming dał właśnie jako premkę szóstego tieru. Normalnie Pantera jest na siódmym, ale tak robią, że właśnie premki dają tier niżej. Dobra, rozwalili mnie. Teraz zobaczymy. Widzę teraz bitrate idzie lepszy. Zobaczymy, jak to, czy można czat ustawić. Dobra. Tutaj kolega gra. Tylko jak tutaj przełączyć, żeby tu był ten XSplit. Aha. Dobra, niech idzie gierka. Na drugi monitor nie przełączę, tak? Zaraz. <clears throat> Czy tu jest tu opcja? Słuchajcie, jak tu czat ustawić?
Add source. Jakieś tu są bajery. Device weapon capture, zaraz. General gadget. Aha, Skype. YouTube widget, live chat viewer. Dobra, HTML, live chat viewer. Dajmy to, zobaczymy. Aha, tu takie coś jest, trzeba poustawiać. I to mi się nie podoba. Widzę, idzie 60 FPS-ów. Teraz bitrate spadł, widzę, tak. Nie ma gierki. Dobra, gdzie tu jest ten widget? Super chat, HTML, aha. HTML chat, nie, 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 tu nie to. No na razie, słuchajcie, będę na OBS-ie streamował, nie na XSplicie, bo teraz testujemy XSplit. Chciałem się pobawić trochę. Live chat viewer. Dobra. No i coś napiszemy tutaj, że coś widać. Coś będzie się na ekranie pojawi. Dajmy siema. A, dajmy siema. I to się, czy się pojawi coś, czy nie? Czy będą ikonki z tego? Zaraz spójrzmy. Aha, tak się pojawiło. Widać ikonki czyta z tego. Aha, fajnie, tylko może przezroczystość tutaj dajmy. Co to się włączyło? Capacity, aha, dobra. I tutaj jeszcze zwiększymy. Text size dajmy większy. O. Dajmy takie coś. Aha, tutaj godziny jeszcze pokazuję. Aha, tutaj z automatu idzie. I hide time steps. Aha. Aha, tutaj ikonki są fajne, widzę. Aha. Dobra, dobra. Może troszeczkę jeszcze zmniejszymy, tak. Okej, dobra. Jak ten tylko czat z góry idzie. Aha, o, trzyma chruper. Chodź. <clears throat> No bo na... Lipa. Co lipa? Tnie, mówisz? Tnie? Chodź. <clears throat> No, lipa. Co lipa? Tnie, mówisz? Tnie? Dobra, <clears throat> tutaj ściszyłem. Może bitewka słaba, lipa. Czy ja tutaj na tym OBS-ie? Aha. A tu jakiś jest projektor. Jak to włączyć? A, projektor. Dajmy tutaj. <clears throat> I zobaczymy, jak to widać, słuchajcie. Ten projektor zmniejszymy. Gdzieś pojechał. Ciągnij zaraz, co tutaj ten split, aha. A, projektor zamknąć, dobra. Słuchajcie, jeszcze walniemy bitewkę jedną i zobaczymy, jak to wygląda. Muszę, słuchajcie, otworzę. Czat od góry idzie. A, tak się ustawia. Można, żeby od dołu szedł zaraz. Aha, blocking, color, layout, effects. A, tu trochę sporo jest tej <clears throat> opcji. Chatbox, dobra, capacity. A żeby od góry szło, no to jeszcze muszę pobawić tym splitem. Dobra, słuchajcie, walniemy tę bitewkę. Jeszcze jedno i zobaczę, będzie szło. A ten czat trochę dajmy go tak, powiedzmy, o. Na razie. Słuchajcie, piszcie, może ktoś w czołgi gra, może jakiegoś plutonik walniemy. No bo teraz zobaczę na podglądzie, na przeglądarce, jak to będzie szło. A, nie ma nic. U, tu mnie sieknął.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Wajmierz. Aj, co to kurde, kalafior. No patrzcie, dział mam walnięte i dwa razy dłużej przeładowuję. O, coś tu weszło. Tylko ty mnie nie traf.
Dziwkę znajdziesz. Chodź do lasu jedziemy, a nie tam.
A to testuję streamowanie w programie innym. Zobaczę Full HD.
Chodź do lasu, jedziemy, grzyba może znajdziesz. To weź mi odstaw te.
Ja.
To weź mi odstaw tę bękę, czy bęką mam jechać?
Gdzie do lasu będziesz ten? Zaraz ten.
Wszystkiego.
Ja gram w Blitza, Kor pisze. Już ja zaraz odstawię. Blitza, kurde. Napiszcie, jaka jakość jest, czy to da się oglądać, bo teraz streamujemy Full HD w 60 klatkach. Ja to jeszcze później obejrzę. Taki testowy stream, słuchajcie, wieczorem zrobimy temat normalny. O 21. Może też jeszcze nagram jakiś
Albo ta, albo ta ostatnia, albo ta, albo ta. Tak.
<clears throat> materiał na kanale 12000 Szabel. To zobaczymy.
O, kąski ładne. Ładne, ale to za dużo.
Tutaj stoją, zaraz. Tutaj mamy KW2, 2, 2, KW2. Jak tym mnie KW2 walną, bo to od razu jeden strzał i schodzę tym pudelkiem. <clears throat> Właśnie napiszcie, jak to słychać, bo może nie wiem, czy który mikrofon złapało jeszcze. Może ten złapało z komputera słabszy. Ale mi się wydaje, że czołgi płynniej chodzą tutaj niż na XSplicie, niż na OBS-ie streamowanie. Jakoś płynniej idzie. Właśnie chyba lepiej jest. Lepszy jest chyba do streamowania gier właśnie ten XSplit. No tutaj mamy pudla też. Może go trafimy pod... Nie, pod pociągiem nie trafię z tej strony, ale tutaj, o. Kurde, tutaj. To szumi. A, trzeba filtry muszę ustawić. Filtry, bo się procesor grzeje. I trzeba filtry ustawić, żeby nie szumiało. Zaraz spróbuję ustawić na mikrofonie filtry.
Która ta?
No na piątki rzuciło trochę słabo. O, może przez to przyszczelimy. A, ten mnie trafił. Szumi, ale słychać. Dobra, szumi. No to trzeba filtr ustawić.
Ty wyjedziesz mi tą BMK, czy co?
<clears throat> No dobra, wyjadę.
Kurwa, teraz już mrówka, kurwa.
Wyjadę. Słuchajcie, tutaj kończymy streama, taki testowy stream.
Pierdolony.
Coś tam ten, dobra. Dobra, to na razie taki test. Wieczorem, o, siema. Taki testowy stream, zobaczę, jak to wygląda. Wyższa jakość, dobra. To narka, wieczorem normalny stream odpalam. O, tutaj, siema.